Co może być poważniejszego?
Ale książę? Dlaczego książę? Czymże w końcu jest ten książę?
Książę jest pierwszym człowiekiem w całym moim życiu, któremu uwierzyłam bez wahania. On od pierwszego spojrzenia we mnie uwierzył. Ja jemu też wierzę.
Ale książę, książę wmieszany do tej sprawy?
Tak.
Papier nim przecinasz?
Tak, papier.
Ale to jest ogrodowy nóż.
To co, ogrodowym nożem nie mogę przecinać papieru, czy co?
Jest nowiutki.
Ja zupełnie nie rozumiem, dlaczego ciągle mi tak ustępujesz, co? No wtedy jednak zależało ci na mnie. Widziałem to przecież. To co, w jakim celu tu przyleciałeś? Z żałości, tak?
Myślisz, że cię oszukuję?
Nie wiem. Nie wiem, może twoja żałość jest jeszcze silniejsza niż moja miłość.
Twoja miłość się niewiele różni od złości. Jak przejdzie, będzie z tego jeszcze większa bieda, mówię ci to, bracie.
Co? Zamorduję czy co?
No powiedzcie państwo, czy ta kobieta nie oczarowałby każdy do utraty rozsądku i wszystkiego? Ten prostak Rogozin wyciasnął dla niej sto tysięcy. Przypuszczmy, że to wszystko, co się stało, jest przemijające, romantyczne, nieprzyzwoite, ale jakie to barwne, jakie to smaczne.
Jak pani śmie zwracać się do mnie w taki sposób?
Pani się zapewne przesłyszała. Jak ja się zwróciłam do pani?
Jeżeli pani chciała być uczciwą kobietą, to dlaczego wtedy nie rzuciła pani swojego uwodziciela Tockiego po prostu, bez widowisk teatralnych?
Co pani wie o moim położeniu, żeby ośmielać się mnie osądzać?
Wiem tyle, że nie poszła pani pracować, tylko uciekła z bogaczem Rogożynem grać rolę upadłego anioła.
Nie dziwię się, że Tocki przez tego upadłego anioła chciał się zastrzelić.
Z tego stanu wyrwał mnie dopiero krzyk osła na rynku miejskim w Bazylei. Osioł okropnie mnie zadziwił, dlaczegoś niezwykle mi się spodobał. A jednocześnie w głowie mojej wszystko się jakby rozjaśniło.
Osioł? No to dziwne. No a teraz niech pan posłucha najważniejszej rzeczy. Chcę uciec z domu.
Uciec z domu?
Tak, uciec z domu. Ja nie chcę, żeby się ze mnie wyśmiewano w domu i uważano mnie za małego głuptaska. Nie chcę, żeby się dłużej ze mną drażniono i nie chcę, żeby mnie bez przerwy wydawano za mąż. Ja długo o tym wszystkim myślałam. No i nareszcie wybrałam pana. Ja z panem chcę mówić o wszystkim, tak jak ze sobą. Chcę chociaż z jednym człowiekiem na świecie móc mówić o wszystkim tak jak ze sobą.
Cholerny idioto, no! Nawet opowiedzieć nie potrafisz!
Dosyć tej kłótni.
O ty co? Wiecznie będziesz wchodził w paradę?
Postawił nogę na szafocie. Spojrzał w moją stronę. Patrzyłem na jego twarz.